Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Dziś przygotujemy sobie nie przepis, a właśnie sposób, jak obrać e, krewetki. E, pokazywałem Wam kiedyś, jak obrać takie krewetki, ale nie tak dokładnie jak dzisiaj. Tutaj dzisiejszy film będzie bardziej dokładniejszy, będzie więcej właśnie powiedziane, pokazane. Mam nadzieję, że Wam się ten film przyda i będziecie z niego korzystali, bo naprawdę zawiera dużo fajnych informacji. Można robić na wiele sposobów i na pewno niedługo taki sposób, taki przepis jakiś na krewetki się pojawi. Dobra, nie przedłużam i lecimy. Moi drodzy, pierwszym sposobem, jaki chcę Wam pokazać, to krewetka w całości. Mamy krewetkę i teraz pozbędziemy się tylko jelita. Ja sobie po prostu tutaj zahaczam, to jelito przecinam. O, tutaj wąs jakiś się trafił. I teraz pomiędzy tym odwłokiem, czyli trzecim od ogona i drugim od ogona, między tymi segmentami naciskam sobie palcem, żeby po prostu wyjąć krewetki, e, krewetki jelito. O, i po prostu taki haczyk zrobię, lekko wykałaczką wszystko wyciągam. Następnie mogę sobie o, palcami pomóc i otrzymuję jelito. Oczyszczona krewetka. Niektórzy właśnie jedzą z, całej, z całą skorupą e, taką krewetkę. Dlatego w taki sposób można ją oczyścić. Lecimy z kolejnym. Moi drodzy, kolejnym sposobem e, to sposób taki, że odrywamy sobie łebek, po prostu go przekręcamy. Teraz od strony odnóży e, będę ten, ten cały pancerz zdejmował z krewetki z jedną stronę i teraz już wszystko ładnie idzie. Zobaczcie. O. Ogon, jaki fragment e, przytrzymujący ten ogon, są dość sztywne. Dość, są dość sztywne, dlatego tutaj dwoma palcami musimy sobie poradzić. O, nie bym wam przybliżył jeszcze, jak to tylko mogę. O, zobaczcie.
Pyk. O. Otwieramy i delikatnie, zobaczcie. I teraz zobaczcie. Ogonek, tam też jest mięso. Dlatego ja sobie jedną stronę, drugą stronę i teraz wyciągam. I zobaczcie, to jest samo mięso. I to w całości już taką krewetkę będziemy mogli jeść. I teraz ja w drugim sposobie drugi fragment, trzeci fragment od ogona pomiędzy nimi. Pyk, wbijamy się pomiędzy drugi a trzeci. Zahaczamy. Już mamy tu jelito. I delikatnie, delikatnie. O, zobaczcie, całe wyszło. I z drugiej strony już możemy tu urwać. Mamy oczyszczoną krewetkę gotową do e, przyrządzenia. Idealnie, super. Kolejny sposób. Kolejnym sposobem, jaki chcę Wam pokazać, e, jest to zostawienie głowy, a, a wyjęcie, e, zostawienie również ogonka. Natomiast tutaj chcę, żeby e, fajnie tutaj było mięso odsłonięte. Dlatego co ja robię? Pancerz od nóżek w stronę góry, pleców <laughs> tak zwanych. Proszę sobie obdzieram. I ostatni fragment zostawiam. I teraz o, pyk. Tutaj głowa może nam się urwać, dlatego delikatnie i zdjęliśmy wszystko, co tu mamy. Zobaczcie, tak się prezentuje krewetka. Możemy ogonek również sobie zdjąć, ale nie musimy. Natomiast jeśli chcemy, żeby fajnie się prezentowało, o, delikatnie, to możemy sobie też nacisnąć lekko, łatwiej będzie nam wychodziło mięso. No i o, proszę bardzo. Pięknie. I taką krewetkę już możemy przyrządzać. E, tylko że jej to musimy wyciągnąć. Albo po prostu cały grzbiet o, przeciąć. Tylko że to jest wtedy mniej estetycznie, tak? Co zrobić, żeby krewetka się nie kuliła, żeby się tak nie zwijała podczas smażenia? Co możemy z nią zrobić? Tutaj, gdzie miała nogi, każde, każde e, przęsło jakby pancerza, gdzie było, nacinamy lekko krewetkę. O. I podczas smażenia już możemy mieć taką długą krewetkę, e, a nie zwiniętą. To już wedle uznania, jak chcecie. Dużo bardzo osób mówiło mi pod filmem, e, gdzie robiłem krewetki w maśle, w sosie maślanym, że te, tutaj jest jelito. Tutaj nie jest jelito. Tu jest nerw, który nie jest wyczuwalny podczas jedzenia. Dlatego tylko gór, z góry jelito wyciągamy, bo tylko tam się znajduje.
I to wszystko. Moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Pokazałem Wam, jak obrać krewetki, jak oczyścić je, czy to z jelita, czy właśnie podczas smażenia, żeby się nie kurczyły. No i właśnie niektórzy no, chcą w całości mieć krewetki. Dlatego też pokazałem, jak wyjąć z takiej krewetki jelito, żebyśmy mogli sobie obrać i ją spokojnie zjeść, żeby nie miała tych wnętrzności w sobie. Pamiętajcie o daniu lajka, subskrypcji tam na dole, a po więcej już niedługo. Trzymajcie się. Hej!